A, cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym odcinku Mistrzów Brązu. Trochę tak, tak zamuliłem i, i z opóźnieniem to włączyłem, no ale dobrze, więc za wiele nie straciliście. Jest to kolejny odcinek Mistrzów Brązu, było trochę przerwy. Głównie przez I M i trochę zamuliłem. Wyszło jak wyszło, no postanowiłem ostatecznie w końcu nagrać kolejny odcinek i to jest konto brąz jeden zero punktów. Takie się trafiło, bo nie chciało mi się za długo szukać. Eee, tak. I, i, i chciałbym zagrać Vayne. W tym meczu chciałbym zagrać Vayne. Tak, już im napisałem, ale ktoś tam pisał, więc ja napiszę jeszcze raz. A nie, to ja pisałem, dobrze. Jeny, bo w sumie tak się zam... Gramy na koncie The Umbreon. The Umbreon. Patrzyłem tylko już z tych najnowszych wysłanych przez was kont. Więc jeżeli chcecie, żebym na waszym koncie zagrał, to dosyłajcie od nowa, najlepiej ze zdjęciami run, tylko łaskawie ze zdjęciami też z opisanych run, a nie żeby mi wyślecie zdjęcie, jak wyglądają runy, bo to raczej mi za wiele nie da. Eee, tak. Kurczę, Caitlyn. No ale cóż, mimo to i tak piknę sobie Vayne, bo to są mistrzowie brązu. A D carry nie grałem stosunkowo bardzo dawno.
Zapolujmy na tych, którzy poddali się ciemności.
O, nawet jest skin. Fajnie. Eee, tak, nie grałem bardzo. O mój Boże, nie. Nie, nie, nie. A D. Tak. Tutaj dorzucimy to. Szybkość ataku. Mhm. Jeny, jak ja dawno tych runek nie układałem. Na Vayne to na pewno z critami. Blokowanie damage'a. Czy ja wiem? Regeneracja życia. Zwiększy dodatkowy pancerz to raczej nie będzie u nas przydatne. Mm, tak. To jest przydatne, jak tam jakieś off-tanki, te sprawy. Ale na pewno nie na A D carry. Dobra, co my tu mamy? Wukonga, prawdopodobnie top. Ban Malphite, Ban Yasuo, Blitzcrank. Blitzcrank, Kha'Zix. Dobra, no mamy Malphite, niezbanowany Amumu, niezbanowany Shen. No chyba przegraliśmy. Nie no, to już jest jakiś taki trochę wyższy brąz. Może trochę przesadziłem z tym kontem, nie będzie aż tyle zabawy, co, co by było w, na brązie jedynce, no ale zawsze jakaś zabawa pewnie będzie. Zresztą zobaczymy, jak to pójdzie.
Dobra, no, wszystko myślę się zgadza. Te runki są takie, takie średniawe.
To już jest jakiś taki trochę wyższy brąz.
Te średniawe, bo yy, odporność na magię siedem, osiem pancerza, jakieś szesnaście damage. No, dziwne, dziwne. Lepsze te niż gościu ma na A P. I ogólnie, ogólnie, tak średnio. Guys, they have tank. They haven't tank. Let's win. Ach, a place'y Vayne to mnie naszło już jakiś czas temu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście zapraszam do, yy, do pisania w komentarzach, jakiego czempiona chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. I mam nadzieję, że nie będzie tak dużego odstępu, jak było ostatnio. To znaczy postaram się nagrać od razu następny w najbliższym czasie. Może nawet rzucę okiem na to, jakich mamy przeciwników i jaką drużynę. Spójrzmy. Silver pięć, brąz jeden, brąz jeden, brąz jeden, silver trzy. Silver pięć, brąz jeden, silver pięć, brąz dwa, brąz jeden. No czyli taki mówię, wysoki brąz, niski silver. <sighs> To jakieś wyzwanie będzie. Pewnie mnie zrejpią i tyle z tego odcinka. <laughs> Dobrze, niech się wczytuje. Okej, jest. No to co, jedziemy? Łobo, komba, czy ja z czym ja tu mam zacząć? Nie no, zacząć to chyba standardowo, myślę.
Czuję czarną magię.
Takie lagi są.
Ostrożnie.
Dobra, zaczyna od Reda. No, byleby mój support nie był łak, bo na razie jest.
Witaj w Summoner's Rift.
O, jest ok. No, jak wiadomo, Silver Bronze meta sprzed trzech patchy, to znaczy kupują jeszcze Doran Shield na supporta, mimo że jest nerfili.
Słyszę krzyki niewinnych.
<laughs> No ale cóż, dobrze jakaś meta, a nie żadna.
Zło czai się za każdym rogiem.
No dobrze, jestem, stoję tu, pomogę ci.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Nie musisz się tak denerwować.
Tak lekko czasami skaczę do stu dwudziestu M S.
Pojawiły się stwory.
O, nawet tutaj lekko więcej.
Staje się jaśniejsze.
A to już lekko nieprzyjemnie jest. Jakby nie patrzeć. Oczywiście to są mistrzowie brązu, bo nie można o tym zapominać, że są mistrzowie brązu, więc będzie ciekawie. <laughs> No dalej, Jax. Jax, chciałeś pomocy, a sam... Sam tu nic nie robisz.
Cieni należy się obawiać.
Dobra. No już się cofam. No i stracę creepa. A jednego na pewno.
Mrok powinien się mnie obawiać.
Anka Caitlyn. No nie będzie łatwa linia. Jeszcze jak mi będzie lagowało, to już w ogóle.
Cieni należy się obawiać.
Anka zaczęła zwój, nastakowała sobie to. Leona gra bardzo ofensywnie, to znaczy stoi za mną. Ty gin pierwszy, jesteś A D carry.
Krzyki niewinnych.
No cóż.
Na skrzydłach
No Leona, łaskawie weź się tą Anką zajmij, bo ona sobie golda na, na mnie zbiera. Lepiej niech sobie zbiera na tobie. Oni mają pierwszy... Oni mają przed nami drugi level. O! Wukong na topie zdobył First Blooda. I mnie społkowali. A, ja nie mam run na lifesteala, więc świetnie.
ostrożnie.
Dobra, pierdzielę, biorę W na drugi. Tylko nie hitnij mi tego creepa przypadkiem.
Czuję czarną magię.
Dobrze. Eee, ale tak wiesz. No, Anka tu bardzo ładnie zestunowała obojga.
W mroku wszystko staje się jaśniejsze.
Ło! Ta agresja. No chyba zbyt agresywnie.
Sojusznik pokonany. Powinien się mnie Obawiać.
No i wyszło z tego ile wyszło. Nic nie wyszło. Omg. No tak wiesz, trochę Leona tak, tak brązowo, no. No powiedziałbym brązowo.
Należy się obawiać.
I tyle. Co ja miałem zrobić? Miałem drugi level. Miałem Q i jeszcze W dodatkowo. Ej, i tak bym dobrze nie wykorzystał, więc co mogłem, to zrobiłem.
Uwolnię ich od bólu.
Przykro mi. Co by maksować sobie w tej grze? Sobie zmaksuję chyba W.
To ja jestem sędzią.
Bo czemu by nie W? A, nie, nie, Jax, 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 Jax! Jax, ja bym prosił, żebyś sobie... Mój Boże. Poszedł stąd.
Oczyszczę krew za pomocą srebra.
O mój Boże, dodałem... <laughs> Zagapiłem się, myślałem, że trzeci level wbiłem. <laughs> Ale fail. Mam dwa levele wpakowane w E. Czyli moje E będzie mocniejsze. Łops.
Czuję czarną magię.
No i ten Jax się czai, się czai. Się czai chłopak. Ostro się tam czai.
Uwolnię ich od bólu.
Hmm. No chciałem tak trochę pomóc, a nie wyszło. Tak kurwa nie.
Słyszę krzyki niewinnych.
No czemu on tu stoi? Niech idzie w cholerę.
Udało ci się zabić wroga.
Nope! <laughs> No przecież recallnę się spokojnie. Czego się spinasz?
Przeciwnik pokonany. W mroku wszystko staje się jaśniejsze.
No i od razu sobie kutlasa kupię. Będę robił tego Ruined Kinga. Ten Jax mnie rozpierdziela, on w ogóle nie... <laughs>
Egzekucja.
No, Master, nice.
Na skrzydłach nocy.
<laughs> Najlepszy jungler <laughs> ever. Trzeci level w siódmej minucie gry. <laughs> On postoi w krzakach. <laughs> A jeszcze nie był w bazie. On w tych krzakach się regenerował. <laughs> O ja pierdzielę.
Mrok powinien się mnie obawiać.
To trzy jeden mamy. Ten Wukong dwa kile tam zabrał. Nawet więcej farmy ode mnie ma. Już nie. A już znowu tak.
Ostrożnie.
Ale zlagowało. Caitlinka. O, mniej farmy od Vayne. Pozdro sześćset.
Przeciwnik pokonany. Zostaną oczyszczeni.
Nie zastunowała mnie. Ciekawe czemu. E.
Oczyszczę krew za pomocą srebra.
No Leona, by się przydało, żebyś tutaj mi pomogła trochę.
Uniosę szybkość.
No na razie to mi przeszkodziłaś w last hitach.
Zło czai się za każdym rogiem.
Tanka, jeżeli ma tego pasywa, że jej daje to pięć golda, to naprawdę ładnie sobie zbiera ten ka- tą kasę. Ale jeżeli nie ma, to jest głupia.
Mrok powinien się mnie obawiać.
I nawet sensownie zagrywa z tym stunem.
Seryjny zabójca.
Disengage'uje jak trzeba.
To ja jestem sędzią.
No ja zaraz szósty. Oj Leona, Leona.
Przeciwnik pokonany.
Oj Leona, Leona.
Cieni należy się obawiać.
Powardowane mamy.
Słyszę krzyki niewinnych.
Wszystko widzimy. No przedni support. Już prawie. Nie wyszło. No, sama podeszła.
Ostrożnie.
Ops!
Zostałeś pokonany.
No, tak... Nie, trochę zbytnio, zbytnio, zbytnio po, pomyślałem, że mam supporta i to, <laughs> to był mój błąd kardynalny. What about no mana vayne? No tak jakby miałeś na combo chyba, ale...
Na skrzydłach nocy.
Dobra, nie będę się kłócił, no. Nie mam przecież jej mierników many w tym momencie, więc ono na pewno wie lepiej. I ogólnie po co item supportowy na golda budować na supporcie, jak można budować armor?
Oczyszczę krew za pomocą srebra.
No. Mam się cofać. No okej. No to jakby zostawcie chwilkę. Jax czwarty w dziesiątej minucie gry.
Zło czai się za każdym.
Level bił od tych trzech. Przez trzy minuty jeden level. Zaszalał chłopak. Zdecydowanie zaszalał.
W mroku wszystko staje się jaśniejsze.
No nie no, teraz to jestem trochę w D. Ta Leona się cofnęła.
Sojusznik pokonany. Na skrzydłach nocy.
Mm. Piękny tumble. Hehe.
Zło czai się za każdym rogiem.
Cieni należy się obawiać.
When the wolf will tumbling down. Teraz jakbyś wpadła w tą mankę. O mój Boże, Leona, a potem się dziwisz, że many nie masz. Naprawdę nie jest aż takie trudne tym trafić. Ło! Jax, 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 Jax.
Mrok powinien się mnie obawiać.
O, dobre, dobre ulti.
Udało ci się zabić wroga.
Naprawdę ładnie walnęła to ulti.
Ostrożnie.
Znaczy, kij, że zestunowała samą Ankę, ale zestunowała Ankę. No ale teraz by nie musiała stać w miejscu i nic nie robić.
Czuję czarną magię.
Ten tam rozpierdziela topa. Mistrz Wukong pięć zero. Nie mogę z tego Jax. O, wbił szósty level w dwunastej minucie.
W mroku wszystko staje się jaśniejsze.
O! Jax gańczy! Jax gańczy, znaczy on nie wie, co on robi.
Ostrożnie.
Teraz, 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 dobrze. Aj, killa musiał zabrać. <laughs>
To ja jestem sędzią.
No, wydupiaj stąd. No, <laughs> idź sobie, jeny człowieku.
Mrok powinien się mnie obawiać. Słyszę krzyki.
Co? Czemu ja mam się cofać? Ja nie mam jeszcze kasy na tego. Na Ruined Kinga. Ja się nie mam po co cofać.
Uwolnię ich od bólu.
Jak zbiorę pieniądze, to się mogę cofnąć. Nie zebrałem.
Czuję czarną magię.
Au! When the wolf will tumble down. Leona dalej nie kupiła sobie itemu pod golda.
Zło czai się
No co jak co, ale jeden by się przydał. Master.
na skrzydłach nocy.
O nie.
Kości zostały
E, trochę za dużo agresji było w tym moim zagraniu.
Dominacja.
Chciałem ich zmylić i ojebać.
W mroku wszystko staje się jaśniejsze.
Dobra, ja bym się cofnął.
Cieni należy się obawiać.
Nie? To nie. Mamy tu... O jeny. Na grubym widzę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Skąd ja wiedziałem, że ten Tibbers przyjdzie?
Zostaną Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Poradzą sobie z dogonieniem tego i. Znaczy nie poradzą, ale poradzą sobie z bieganiem w kółko i zostawią mnie samego na linii, żebym więcej expa dostał, więc worth it.
Seryjny zabójca.
Dorwali go! Nie wierzę.
Czuję czarną magię.
When the world tumbling down. O.
Zło czai się za każdym rogiem.
Wiecie, żebyśmy mogli teraz smoka za free zrobić? Pewnie nie wiecie, <laughs> bo jesteście bronze silver.
Mrok powinien się mnie obawiać.
Smoka powiedziałem, nie kill.
Przeciwnik pokonany.
Smok. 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 Nie tylko wieża.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Smok.
Ostrożnie.
Smok. Wukong idzie. No Wukong myśli. Wukong ma itemy, które Wukong na topie powinien mieć. No i Wukong jest Wukongiem, nie?
Cieni należy się obawiać.
Ten, ten ward to był najgłupsze, co można było postawić, nie? W momencie, gdy ja stawiałem warda w krzakach.
Słyszę
Oczywiście junglera nie ma. <laughs> Jungler ma ósmy level, taki jak support. Ale smok wzięty. Mi by się przydało zaraz cofnąć, bo mam dwa tysiące osiemset.
Na skrzydłach
Leona, Leona. Spuszuję tę falę. Nie, spuszuję.
zostaną
Spuszuję. <laughs> Jaka pomoc? O co ci chodzi, Leona? Ja jestem sfidowany. Ty chcesz jeszcze pomocy. Była pensja.
w mroku wszystko staje się jaśniejsze.
Jeny, Leona. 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 Ach, wydupiaj. Tylko mojego Rico. O, co to za lagi? Bez przesady.
Ostrożnie.
O cholera.
Koniec serii.
Odpaliłeś nowy odcinek, czy co? Zauważyłem. <laughs> tysiąc trzysta.
Bosko.
tysiąc czterysta. Kupuj, kupuj. Próbuję, ale nie widzę, co mogę. <laughs> Znaczy chyba widzę. Chyba zaraz będę mógł. Tak.
Mrok powinien się mnie obawiać.
Diana i Wyżyna.
Legenda!
Legendary. Kto ten Wukong? Ładnie już osiem zero jeden nawalił. Hmm, ma więcej farmy ode mnie.
Zło czai się za każdym rogiem.
O. Ruszyła się.
Koniec serii. To ja jestem zemstą.
Powiem ci, że drastycznie. Bo ogólnie chciałem hitnąć miniona i się ruszyć, nie? A zdążyła trzy hity oddać, zanim się ruszył. <laughs> No to wy zabijajcie, ja się skupię na zniszczeniu towera.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Dobrze, zniszczyłem tower.
Seryjny zabójca.
Ile jeszcze?
Niosę szybką śmierć.
Raz, dwa, trzy. Dalej. No.
W mroku wszystko staje się jaśniejsze.
Się ogarnęło. Coś Akali. Te, o, Leona ładny flash. Znaczy, nie wiem po co, ale flash był przepiękny.
Słyszę krzyki lawiny.
O, E też ładne.
Nieczyści głupcy.
O! Odwaliłem!
Cieni należy się obawiać.
A, fail. <laughs> Ale asystę mam. Mam? Mam.
Przeciwnik pokonany.
Nie, ten flash był zbyt agresywny. Zdecydowanie zbyt agresywny. Może ja bym lifesteala kupił. Boże. Właściwie jak żadnego nie mam. <laughs> Ta Diana chyba powinna się do sklepu cofnąć. Mam takie dziwne wrażenie.
Na skrzydłach nocy.
To był flash życia, zdecydowanie.
W mroku wszystko staje się jaśniejsze.
Leona, a ten item pod golda?
Mrok nigdy się nie obawia.
Nie, no po co? Itemy pod golda są dla słabych. Silni latają bez itemów pod golda.
Czuję czarną magię.
Leona jest o tyle super, że odpala wszystkie możliwe swoje spele w momencie użycia E. Nieważne, czy trafi to E, czy nie. Ech, Tibbers na papę.
Krzyki
No, Leona super, nie?
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Gdybym nie był taki dobry, to bym jej nie zabił.
Przeciwnik pokonany.
I byś płakała potem. Właśnie się skapnąłem, że Ruined Kinga...
Przeciwnik pokonany.
Nie, miałem pod jedynką.
Dwa trupy.
Czemu mi się wydawało, że miałem pod trójką? Czemu wcisnąłem trójkę, żeby go użyć?
Unicestwienie.
Jax zejsował ich! W ogóle Ace gdzieś randomowo na mapie.
Uwolnię ich od bólu.
O co chodzi? A co ja gadałem, że nie mam lifesteala, jak mam lifesteala? Przecież z Ruined Kinga.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Cieni należy się obawiać.
Puf, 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 puf. <laughs> Nie mogę, <laughs> ale ona wzięła blue. Ty, wat.
Niosę szybką śmierć.
No.
Zło czai się za każdym rogiem.
Możesz dajwować.
To ja jestem sędzią. Udało ci się zabić wroga.
Jax wleciał. Walnął z E, nawet nie zestunował. Znaczy walnął z Q i nie zestunował.
Na skrzydłach nocy.
Ona ma stuna. Anka ma stuna. Naładowanego i mam dwa czterysta. I Dragon stoi, może po prostu tym się zajmijmy.
W mroku wszystko staje się jaśniejsze.
O, w pułapencję wlazłem. Aj! Zagapiłem się, znaczy nie zagapiłem się, tylko miałem pułapkę i dlatego i tak mnie widział, jak wszedłem w ulta. I nie użyłem Ruined Kinga na czas. I po prostu skopałem. I tyle. Ale ten Wukong niszczy. Ach, miazga dosłownie. jedenaście, jeden, trzy. Kieruje mnie. Bardzo dobrze. Nie wiem, czemu znowu nie wzięli tego smoka. No ale cóż. Bo to jest G T T X P L. Mhm. Mistrz brązu.
Na skrzydłach nocy.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Solo place'y? O, Jax, no ładnie użyłeś stuna. Szkoda, że nie wystarczyło ci many na E Q.
Słyszę krzyki niewinnych.
Jak to pograł, nie?
Cieni należy się obawiać.
Ona się flashnęła? Flashnęła się.
Udało ci się zabić wroga.
Dwa trupy. Nic, no Vayne najwięcej mo mocy zyskuje w late game. Ja wydaje mi się, że owego nie doczekam.
Drużyna zniszczyła wieżę.
No, ze względu na to, że właśnie poszedł w tym momencie surrender, więc będziemy kończyli. Szkoda, no ale i tak nie było źle. Jakiś tam double kill na koniec ładny. Może gra była niewybitna, ale trochę się działo. Wukong oczywiście więcej obrażeń ode mnie zadał i się nie ma co dziwić. Sfarmiłem więcej niż on. Haha, dwa creepy w ostatniej chwili. G G W P, honor me. <laughs> Tacy są najlepsi mistrzowie brązu. Za zabijanie idioty? Eee, report Rengar forfeit. Dobrze, więc to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku Mistrzów Brązu. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć. Puh.